My teraz na lepszej wodzie. I dzisiaj będziemy szukali metrowych szczupaków. Znaczy ja, bo Tomek to nie.
Szukali czy łowili?
Szukali, szukamy aż znajdziemy. I jak je znajdziemy, to je złowimy. Tomek, drodzy widzowie, trochę oszukuje zawsze, bo on łowi na prototyp przynętę, której nikt nie ma, tylko mają Tomek, więc... No ale Tomek taki jest, ja się już przyzwyczaiłam. Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Cast Rebel Viki i dzisiaj znajdujemy się na Drużnie, a ja w tym odcinku pokażę Wam właśnie jak jest w tym miejscu, bo o tym miejscu krążą legendy. Czy te legendy są prawdziwe, czy nie, sami zobaczycie i wiem, że wielu wędkarzy chciałoby się tu znaleźć, wielu z Was chciałoby tu połapać, połowić. Ja dzięki uprzejmości kolegi Tomka Ace'a, którego doskonale znacie, mogę być tu już po raz czwarty. Przygoda z Drużnem moja zaczęła się tak, że było kompletne zero, później były fajne ryby, wczoraj chłopaki naprawdę świetnie połowili, padło 104 cm pięknego, grubego pajka, oczywiście złapał go Tomek, także pływają tu prawdziwe potwory z Loch Ness. A ja pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, także zapraszam Was do oglądania. Przypominam Wam o subskrybowaniu i pamiętajcie, łapa w górę albo łapa w gips. Widzimy się w dalszej części. Boom!
Pierwszy szczupak. Piękny.
Ale lechol.
To jest na górze, to jest wysypka tarłowa.
No. Pokaż bliżej.
Nigdy w życiu nie widziałem, żeby w grudniu leszcz miał wysypkę tarłową.
Czyli co, normalnie leci się chłopak rozmnażać na panienki? No.
Myślę, że jak cię zobaczył, to od razu dostał wysypki, tak.
Od razu go wysypało, tak. Piękna rybka. Byczka. Pokaż, jaki jest zachłanny.
Fuck.
Tomek i jego koń. Co ty gadasz?
Jeszcze dzisiaj zrobił życiówkę.
Nie, nie sądzę.
To nie było pytanie.
Musisz mi powiedzieć, jakie leki bierzesz, że cię taki optymizm nie opuszcza, nie? Moi drodzy, słuchajcie, ogólnie Drużno startuje o godzinie 6:30 do 15:30. Wszyscy muszą pojawić się w bazie, więc nawet jak jest ciemno, to łódki prują na wodę. My dzisiaj też wypłynęliśmy zaraz chwilę po tej 6:30. Rano ryby takie mniej chętne. Wczoraj Eldorado chłopakom odpaliło się o godzinie 9:00, złapali 27 ryb przez cały dzień, więc całkiem nieźle. Zabawa przednia, w tym 1 metr, jakieś tam 80 Adama. Piękny okoń, także no ryby są i to naprawdę fajne. My na razie mamy dwie rybki, lechola i garbuska. Oczywiście złapał je Ace i zobaczymy, co dalej. Z takich informacji technicznych jeszcze mogę Wam przekazać. No, wczoraj się odpaliło o 9, więc może nam też się niedługo odpali. Łącznie łódek na Drużnie jest 13. Było 10, ale 3 zostały dołożone, aby dać możliwość większej ilości wędkarzy cieszyć się tym miejscem. Widzimy się w dalszej części i dalej też przekażę Wam parę fajnych jakichś uwag technicznych o tym miejscu. Także do zobaczyska.
Nie jest jakiś mały.
9:05.
W ogóle nie wierzcie w to, co on mówi. To jest jakieś w ogóle pomówi.
Wszystko zaplanowane.
Ale wariat. Mały, ale wariat.
Już słyszałem.
O, chyba się wkurzył, bo go obudziłeś może. Tomek i jego szczupak. Z Drużna. Aż na Drużnie bywa różnie, ale ryby są. Tak? Znaczy ja nie doświadczyłam, ale Tomek już trzeci gatunek dziś złapał.
Trzy gatunki już dzisiaj. Jaki pogryziony.
Piękny. O, zobaczcie jaki. Trzymało go coś, jak był.
I cały w pijawach.
I cały w pijawach. Dopiero się budzą, także Tomek ich na pewno dziś nałapie wiele, a ja będę dla was wszystko nagrywać. Piękny.
Uśmiechnij się. Wspaniale. Kado najlepsza firma.
To jest. No, słuchajcie, u Tomka ryba za rybą. Jak widzicie, żeby łowić trzeba umieć, ale ryby...
Trzeba rzucać, żeby łowić.
Nie słuchajcie tego pana. Ale ryby są. I właśnie Tomek nie pokazał. Łypsko numer 7.
5.
7.
Okoń i leszcz się nie liczy.
5, 5 szczupaków i oko ile? 7. 6. Mam rybę. Szczupak pewnie dostał kiedyś w oko, ale sobie radzi. Tam osam, pokaż, bo masz wszechświat wokół. Niesamowite. Natura jest. No i słuchajcie, o samym Drużnie jest to zbiornik no-kill. Oczywiście znajdziemy tu szczupaka, sandacza, okonia, karasia, leszcza i rybki są naprawdę duże. Jeśli chodzi o łowienie tutaj, no to pływa się w dryfie. Praktycznie całe Drużno ma metr głębokości. No i w niektórych okresach jest to miejsce, gdzie można nadupczać kotletami i myślę, że takich miejsc może za dużo nie ma i właśnie to jest chyba fajne, że naprawdę można sobie tutaj dużymi przynętami porzucać, czasami dużymi, czasami małymi, no wiadomo jak to bywa. I ogólnie jest fajnie, jest ładnie, ryby są, niektórym biorą, także jest dobrze.
Można złowić 8 ryb? Można. Proszę bardzo.
Leszcz się nie liczy.
Leszcz to jest z tobą na łódce, kurwa. Ile ma? A jaka gruba. 9. Piękna ryba. Tygrys. Drużyński? Drużański? No pracuje przecież. Góra, dół.
Co ci robi trener, jak się nie słucha?
Co?
Co ci robi trener, jak się nie słuchasz?
Który? Boksu?
Dobrze, to dobrze.
Zawsze się słucham.
Czemu kurwa się tutaj nie słucha?
Akurat jego. A jak się nie słucham, to ze mną sparuje i mnie bije po prostu. Ale zawsze się słucham. Uuu, szczupak. Chcesz podbierak? Zajebiście, nawet nie mogę dzisiaj podbierać. Ja mam fanta... To będzie dojebany film. O. Skoczek. Ale... No, 80-taczek taki.
On wziął tylko dlatego, że była bardzo długa pauza.
Podjedzony. Piękny. Naprawdę. Ja chyba nie znam takiego człowieka, który jest aż takim optymistą jak mój tata, bo kurwa, i taki właśnie uparty, co się nie poddaje i będzie coś robił, robił. Przerzuciłam cię, nie? Jest! O!
Jej.
A jaki złoty, nie?
<laughs> Cały pijany.
Ohu!
Fajnie.
Fajnie, fajnie. Mały, ale fajny.
Pięknie. Mamy to!
Dobrze, że widzieli.
Takie.
Świadkowie są.
To ładnie. Zrobimy foteczki. O, jaki gruby. Dobra ryba. Ale kolory.
A jest śmieszny, co? Nie jest w ogóle paskowany.
No. Tak.
Pięknie.
Chcesz tą podwodną nagrać?
Nie. Trzeba na vlogu opatrzyć rany. Te na sercu nieuleczalne, ale te na takie rany po szczupakach to sama przyjemność. Oby więcej. I kiedyś... A, na rekina licz. No i słuchajcie, kończymy ten przesympatyczny dzień. Trochę mokro, trochę wilgotno, ale fajnie. U Tomka z 12 ryb, może nawet więcej. Czyli całkiem nieźle jak na jednego wędkarza, a u mnie aż dwie. Pseudonim Człowiek Banan, no ale to... Jutro dalej będziemy na Drużnie, więc nie kończę tak oficjalnie. Mam nadzieję, że jutro też się tutaj pobawimy. Pogoda jest fantastyczna jak na grudzień i to, że można być na wodzie i można wędkować, to uznajemy za cud, więc Cieszymy się z tego bardzo. Także widzę się z Wami jutro. Moi drodzy, mamy godzinę 6 z hakiem. Jesteśmy na Drużnie. Trzeci dzień, ostatni dzisiaj last dance, dlatego wczoraj tak nieoficjalne zakończenie. Jak widzicie, za mną ciemno, łódki czekają, wędkarze noszą rzeczy i to chyba jest taki mega fajny widok, bo masa ekip nosi masę sprzętu, wiadomo, więcej sprzętu niż talentu. Ale wszyscy, nie ujmując nikomu, żartując sobie, bo no tu przyjeżdżają kozaki i tak to rano wygląda. Także my się powoli pakujemy na naszą łódkę, nosimy sprzęt i wypływamy. Wczoraj wypłynęliśmy, jak było ciemno, dziś pewnie też. Do 9:00 tak naprawdę z rybami nie było żadnej interakcji. No ale zobaczymy, jak będzie dziś, zobaczymy, jaki będzie dzień. Mamy wyjątkowo ciepły grudzień, więc taki pobyt na Drużnie to jest sama przyjemność. Zaufajcie mi. Widzimy się na wodzie. To jest Tomek. Chyba go kojarzycie go skądś.
Dobry?
Jeszcze przyjeżdżają ludziki.
Dzisiaj 11 złowisz.
I tylko ja, a ty 22.
A ja żadnego.
Ty 22.
Bez broni.
<laughs> Ciemno i już razem z nami na wodzie będziemy obserwować, jak pięknie się rozjaśnia, jaki dziś będziemy mieli dzień. Wczoraj troszkę deszczyku, ale dziś zobaczymy. No, liczymy na przede wszystkim aktywność naszych wspaniałych drapieżników.
No, ty sobie trochę odpoczniesz od kurwiania.
No nie wiem właśnie. Ja, pod samym tym. Kurwa, duży.
Nie.
Nie no, daj go.
Nie, no Proszę.
No daj, daj mi chociaż popodbierać te ryby.
Dobrze.
Duży, to z 90 centymetrów.
Ale zobacz, zobacz na co.
Na Pikachu z 9 dych ma.
No co?
No mówię ci, trzeba go zmierzyć, tak. Ja zarządzam.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Nie, ja zarządzam mierzenie tego szczupaka. 82.
O, zgadzam.
Ale musimy go zmierzyć. Pikachu w buzi. 81. No widzisz, mówiłam, że z 80 ma. Ale brzunio. <laughs> Teraz mu będzie niedobrze po śniadaniu go klepnąłeś.
Dobrze, dobrze. Jak się na Pokemony poluje, to sam sobie zasłuży.
Brawo, ty. Bóg do nas przemówił na rybach i kazał nam płynąć w tamtą zatokę. Wy tego nie widzicie, ale tam piękne promienie słońca oświetlają miejsce, w którym zaraz nałapiemy metrowych szczupaków. Także płyniemy.
Duży! Mierzymy go.
No nie, to no.
Tak! Nie, no mierzymy.
Sama ryba.
Nie, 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 nie. Dawaj, ja...
Tak? Chcesz się założyć?
No, o co się zakładamy, że ma więcej niż 80?
O stówkę.
Dobra. Ahaha! 84. Kto wygrał?
Kto wygrywa, ten daje stówkę przegranemu.
Nie, nie, nie. Kto wygrał?
Taki był zakład.
Przepraszam, bo to na nagraniu wszystko jest.
No dobrze.
Pokaż tego pięknotę.
Masz rację. Ale na obrotówkę to się nie liczy.
Tomasz i jego łyba. Number 2. Rybkę numer 3.
A ten twój mi pasuje.
O! A, poczekaj, czekaj.
I się zablokowało.
Chodź, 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 chodź. Chodź spod tej łódki. Chodź, chodź. O, siedź.
<laughs>
Nice.
Ale wariat.
<laughs> O, dobry był.
Super. Nawet nie próbuję dotykać.
Drużyński tiger.
Na 4 kamery lecimy.
Pierwszy dziś, ale to maleństwo jest.
No. Przy tobie wygląda na 99. Bajk.
Malutki, pierwszy dziś.
7 tych ryb.
A teraz coś ci powiem. Weź leć. Po kumpli, którzy mają metr, dobra? Jest, jest. Nie, poszedł.
No.
Tak, Tomku, nie zabijmy się, bo to byłby... Na pewno ktoś się tu kiedyś, nie?
Słucham.
Wykąpał. Na Drużnie. Czy o tym miejscu krążą jakieś legendy, oprócz tego, że na Drużnie bywa różnie?
Krążą legendy, że dzisiaj Wiktoria złowi 17 szczupaków.
Tak, na razie ma jednego, ale to... Słuchajcie, nie znam takiego optymisty. Znam dwóch. Mój tata i Tomek. To jest niepoprawni optymiści. No i słuchajcie, tak jak wam mówiłam wczoraj, godzina 9:00 i Tomek miał pierwszą rybę trochę wcześniej, ale tak naprawdę ryby tu odpalają o 9:00. Pewnie to nie jest jakaś super ekstra powtarzalna zasada, no ale na łódce u nas 4 ryby. 3 Tomka, jedna moja, jedno branie, jedna zgubiona, więc no one się uaktywniają na Drużnie zdecydowanie gdzieś tutaj koło godziny 9. Jest piękne słoneczko za nami, więc to jest fantastyczny dzień, żeby połowić. Niestety ostatni dziś tu i no trzeba korzystać. Mam nadzieję, że będą współpracowały jak wściekłe.
I połowimy naprawdę konkretnie, tak jak panowie połowili pierwszego dnia. Także lecimy dalej i zobaczcie, co będzie dalej w dalszej części tego odcinka. Powiedziałam dalej 16 razy. Nie ma to znaczenia, bo właśnie złapałam szczupaka, więc nie przejmuję się tym. No, oglądajcie. Ale fajnie, no słońce świeci, tak? Wczoraj to taka była... O! Podbieraczek.
Nie, nie, nie. A jakby był w podbieraku, tak.
O, wędka. No, dzięki, że dałeś nagrać. To jest właśnie taka współpraca z tym waszym Fishing with Face.
Proszę, proszę. Nie no, bałem
To siedzi?
się o twoją przynętę.
Nice.
Też znowu w pauzie taki napisałem.
Kurwa, piąty dzisiaj Tomek, ty to jesteś szalona. No.
Wszystko super.
Daj mu buziaczka i...
Nie, bo zdechnie.
Co?
Nie, bo zdechnie.
<laughs> Zdrowie pięknych pani, może jeszcze przyjdą.
Ładnie się ustawi.
Szczupaków nie ma, ale jest soczek i jest Tomasz Lewandowski, tylko szczupaków nie ma. I słuchajcie, dzisiaj jest gorzej niż wczoraj, więc... No ale widoczki piękne, także wyglądasz jak Bóg jakiś. Poczekaj, weź tak się wyprostuj na tle tego słońca. Tomasz Ace, Bóg szczupaków. Jest! Wiedziałam, że ale wiedziałam, że pierdolno pod samą łódką.
Ale...
Spokojnie, spokojnie. Ach, czułam. Nie. Nie.
Pomóc ci?
Nie, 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 ja sobie poradzę.
Dobra. Ale ma centki.
Łużyński potworek.
Jakie kolory piękne.
Fajny, fajny.
No.
Dawaj miniaturę, bo możemy nie czekać.
Minę ładną, kurwa.
Ładna ryba.
No, pięknie.
Wypuszczam. Tomas.
Zajebiście.
W stronę tych krzoków.
O, duży.
Siedzi? Nice.
Wielki.
Co?
Wielki.
Ale
Chciałaś metra? I proszę bardzo.
nie 10 centymetrów, Tomek. 100.
A. Mierzony.
Mógł mieć metr. On po prostu będzie duży jeszcze.
Musimy mu dać czas.
Kurde, na miniaturkę mógł być.
No, ja pierdolę. Ile to minęło?
No, jeden rzut. Ale to malutki.
Jaj. No ale szczupak, nie? <laughs> Tomek. Rzut po rzucie ryba. Drodzy, kończymy dzisiejszy dzień. No niestety wszystko, co piękne, szybko się kończy. Jak wiecie, na Drużnie bywa różnie. No pierwszego dnia chłopaki naprawdę połapali, naprawdę było takie szczupakowe Eldorado, piękna pogoda, świeciło słonko. Wczoraj było trudne techniczne łowienie. No wiecie, nie mam podjazdu do Tomka. Tomek wydłubał tych ryb więcej niż ja, ja tylko dwie. Pogoda, deszcz, wiatr. No dziś słoneczko tutaj co jakiś czas do nas zagląda, bardzo wietrznie, no i też nie było łatwo. Tomek wydłubał z 8 ryb, ja dwie, no ale wiecie, no z mistrzem się tutaj porównywać absolutnie nie będę, nie mam zamiaru. Fantastyczne jest to miejsce, mam nadzieję, że wrócę tu, może nie w tym roku, ale no to jest moja piąta wizyta tutaj, no pierwsza była na kompletne zero, także druga była z życiówką. No liczę, że któregoś pięknego dnia wrócę tu po prostu z metrem i ten metr z tego Drużna ucieszyłby mnie bardzo. No a z takich jeszcze informacji, no to wiemy, że na jednej łódce padło 108 i 110. No słuchajcie, to są już naprawdę przepiękne ryby. Tomka wtorkowe 104, no to są krokodyle, to niesamowite emocje, także zachęcam Was do gratulowania w komentarzu Tomkowi, bo zrobił coś niesłychanego, no ale on umie w te ryby, no co możemy poradzić. Także słuchajcie, dziękuję Wam, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że udało mi się to w fajny sposób przedstawić, jak tutaj jest. Mam nadzieję, że część z Was będzie miała okazję tu być. Także zachęcam Was do subskrybowania. No i pamiętajcie oczywiście łapa w górę albo łapa w gips. No i żegnam Was serdecznie. Widzimy się już na następnym odcinku. Ciao!